Cześć, siemanko. Nazywam się SG Kotmin, a to już jest drugi odcinek na mojej serii Zagrajmy w Rochard. No i tu już jest cutscenka.
So aren't you at all curious about that thing? Come on, let's just take a peek.
No can do. Maximilian ordered it sealed.
Oh, he doesn't have to know.
I'd know. We're doing this by the book. Anyway, who knows what's in there?
Tak.
By the book. <sighs> John, you can be such a square sometimes. Whoa, I'm getting some weird interference here. Oh, crap, I just lost all power.
Jakieś dziwne zakłócenia?
John!
What the fuck?
Skylar, do you copy? Come in. Over.
Stało się na pewno coś dziwnego.
Warning, unauthorized vessel approaching. Missiles incoming.
What the? This is Big Daddy 427 hailing all Skyrig frequencies.
Hell.
Mayday, mayday, mayday.
No już mamy ten...
Damn this rock.
Jeśli pamiętacie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy jakąś skałę i... W zasadzie nie wiem, o co z tym chodzi, ale podobno to mogło być jakieś wielkie złoże, czy coś takiego. Dobrze, teraz niezbyt czytałem napisy, a więc nie jestem pewien, co mam robić. <clears throat> Przepraszam. No ale chyba tędy przejść. Gra nigdzie indziej mnie nie puści, tak. Hej! Na wszelki wypadek sobie to wezmę. Jakby się jeszcze miało do czegoś przydać. Shit! Holy shit. Aha, tu jest ten. To jest przejście. Już myślałem, że będziemy musieli coś dalej kombinować. Aha, tak? Czyli tak, na takiej zasadzie tego nie zrobimy. Mhm. Ha, mam genialny pomysł, patrzcie. Tutaj nic nie było? Może on tutaj po prostu wskoczy z powrotem. Ja, wypuścimy z tego. Lol. Jolo. Dobra. To na razie sobie tam rzucę. A co do mnie? Hopa. Chyba widzę zastosowanie. Znaczy moim zdaniem i tak bym to pewnie tam doskoczył, ale jak robimy zgodnie z twórcami bodajże, no to już róbmy to. W zasadzie to by można było zrobić coś takiego. Nie! Shit. Dobra. Teraz chyba mamy problem. No bo to się da wziąć.
Ups, chyba coś zrąbałem. Nawet chyba coś bardzo. Dobra. No lol. Epic fail. Epic. Co ja sobie zestuję poziom. Tak. Mam nadzieję, że tutaj, tylko tutaj będę. A nie od początku mapki, bo to bym się zasmucił. Dobra, to już widzieliśmy. Wstecz.
Whoa! I'm getting some weird interference here. Oh, crap! I just lost all power!
No, dobra, dobra.
Skylar, do you copy? Come in. Over.
Recover. <clears throat>
Warning, unauthorized vessel approaching. Missiles incoming.
What the? This is Big Daddy 427 hailing all Skyrig frequencies.
Atakują nas?
Mayday, mayday, mayday.
Ale jak oni nas atakują, to nie jest dobrze.
Damn this rock.
Shit! Bez tego nie wskoczę? Powinienem, ale... Czekajcie. Slow motion. Jupi! Aj. Zrąbałem! Idę, jestem. Idę, jestem, byłem. Dobra. Schodzić na dół, czy... Chyba sobie najpierw, nie wiem czemu, ale mam bardzo... Mam wielką... Aha. Dobra. Nic nie mówiłem. Jump. Jeee, nie, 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 nie. Za duży jump. O. Złota znaka, to chociaż tyle się opylało. A nas tutaj atakują. Jak nas atakują, to jest źle, ale się nie mylę. Jakby tak trochę strollować. No. Czekajcie. Czekaj, nie, to jest zła taktyka moim zdaniem. Tutaj co prawda nie doskoczę, ale... Tutaj... Nie! Dajcie mi to, chodź. Chodź tutaj. Aha, kapuję, czyli że i chyba im dłużej. I tak to zostaje, zostawiam, zostaje. To niezbyt fajnie. Lol, a coś, to dawało coś? To dawało radę coś? Jakby... Wzmocniona stal.
Może inaczej? To ja mogę tutaj co najwyżej wskoczyć, widzicie? A gdyby... Taki quick time event. Nie! Tak. Cóż. Dobra, no to już tam rzuciłem, ale... Ani w lewo, ani w prawo. A może ja znowu chyba... Ja chyba coś znowu zawaliłem, czekajcie. Aha, ja tam mogę chyba doskoczyć razem z tym, patrzcie. Chyba ogarnąłem. Chodź, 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 tu. Tu. O tak, wyłącz się. O, <laughs> dobra. Dobra, troszkę mi to zajęło, ale... Tak się cieszę. <laughs> Udźwig 12 ton, ale to... Ja chyba aż tyle nie ważę. Dobra. Zaczynam chyba kapować się. Zostaw. Zostaw, chodź tutaj. To zgredzie jeden. Te zdegenerowane boty, czy co to jest? To jest coś zepsutego i złe. To jest złe i zepsute. Idź, idź ode mnie. Tam. Idź tam. Aha, bo ja... Aha, zapomniałem, że to jest gierka 2D i coś, co ja próbowałem zrobić, było... Czy muszę... Ja chcę po prostu walnąć, żeby się walnęły o siebie. No lol. Czyli tak to nie zadziała raczej. Zostawcie mnie, nie! Zostawcie! Zostaw! Nie. Powiadomimy swoją rodzinę, to takie miłe nie było. O dobrze, chociaż jest jeden plus, zaczynamy stąd. No i tutaj musisz ogarnąć, żeby ściągnąć od razu te boty, mechy, boty i się zaczną. LOL! Ja dostałem w łeb, a nie on. Shit, really? Nie, nie. Wyszedł. Cheater. Cheater wyszedł z tego. Patrzcie, mi się musi HP zregenerować.
Ej, do przodu! Klawiaturko! Klawiatura! Czekajcie, bo mi klawiatura troluje. Troll speak! Nie ma bata! Uciekam, ucieknę od was, ucieknę wam. Nie pozwolę. Astro Jump. Jupiaj! Dobrze, o, stacja medyczna. Zaczynam. Wydaje mi się, że im pomoże. Lol. Trochę mi pasek zdrowia chyba to przedłużyło, ale się nie mylę.
There's another one. Smoke that sucker.
You boys are trespassing on Skyrig property.
Frajera?
I'm gonna have to kindly ask y'all to leave.
Zaczynam rozumieć, czemu miałem...
This asteroid is now the property of Wild Boys. Eight laser tuggerhead.
Aha.
Wild boys. Oh, this ain't good.
To jakby ktoś nie zauważył. Tak, już się sam się prosiłem. Już właśnie miałem mówić. Jakby ktoś nie zastanawiam się, czemu mnie nie atakują. Świetnie! Zostawcie mnie, zostaw. Lul. Dobra. Coś sobie zrobił, jeśli nie mylę. Ale co? Nie jestem w stanie odpowiedzieć. Aha, tu jest ten. Dobra. No i mamy zdjęcie tego. O, dostałem osiągnięcie, bowling. Ale fajnie, gra w kręgle, w krągle. Czekajcie, bo coś tutaj widziałem. Nie ma, szkoda. Bo byłem święcie przekonany, że coś tutaj widziałem, ale dobra. Punkt kontrolny, to chociaż tyle. Nie podoba mi się to, szczerze powiem. Mhm, tak. Muszę to chyba tam powrzucać. Nie, ja. A, żyję, fajnie. Myślałem, że tam jest jakaś lawa albo coś. Wrzuć kontener na następną platformę. Okej. Tylko teraz już bez tego głupiego błędu, grawitacja. To jest tylko jedno pytanie, gdzie jest następna platforma według was? Au! Coś mnie walnęło. Nie, znowu spadłem się. Swoją drogą mógłbym na to wejść, ale... Podczas spadania mógłbym na to wchodzić, aha. Tutaj nie działają trolle z niektórych gier, a szkoda. Dobrze, zatrzymany czas w odpowiednim momencie. YOLO!
Okay, rozumiem, że tutaj tak samo działa. Nie chcę, że... Powinienem trafić. Lol, jolo, czekajcie. Zapomniałem o tym. Nie zauważyłem tego w zasadzie. Dobra. O. Jeszcze można to bardziej jakoś ściągnąć? Tak, zwolę trasy 2. Byłoby śmiesznie. Tam jest tylko chyba dla antymaterii, nieprawdaż? Czekajcie. Tak, tam jest tylko antymateria może. Ja nie chcę za bardzo stąd spadać, ale tutaj <laughs> mogą być jakieś nagrody. Pewnie poza tym będzie. Ale... Dobrze. No nie! A, takie buty. Dobra. Okej. Potrzebuję moim zdaniem miejsca jakoś, żeby tam się dostać. Przez to coś przechodzą ludzie, nie przechodzą... Nie moby, tylko... Jak by się tam przedostać? Bo moim zdaniem zwykłe zatrzymanie w czasie nie zadziała. Oj nie. Patrzcie, wezmę sobie jeden kantofelek, chciałem powiedzieć, ale... No, nie jestem pewien, czy bym trafił. Nie. Tak. Aha, chyba już wiem, o co chodzi. Kapuję. Przypadkiem znalazłem rozwiązanie. Muszę po prostu poprzerzucać te skrzynki, czy co to jest. Na drugą stronę. W prostym celu. Po prostu, żeby przejść dalej. No po co ja przez tam przerzucam? Lol. Dobra. W zasadzie mogłoby już wystarczyć, ale... Aha. Dobra, no to w zasadzie chyba tutaj by już... A! Spadłem już, czekaj. A nie mogę tego zrobić? Nie mógłbym. No to trudno, to jedziemy dalej. No, pff, dobra. Nie skomentuję tego. To było zbyt genialne z mojej strony, żeby to w ogóle skomentować. Co ja w ogóle zrobiłem? No nie! No really? To jest takie naprawdę... Nie. Tutaj naszą firmę atakują kosmici, a ja sobie spadam z tego tak normalnie. Jakby nigdy nic. Może chodzimy na dół? Bo mogę. Okej.
O to. No i o to chodziło. Rozumiem, że tam nie mogę zejść. No to było raczej głupie z mojej strony, ale zszedłem i tak. Nie ma, ja liczyłem na jakieś nagrody, a tutaj mnie strolowali właściciele gry. Twórcy gry właściwie, nie właściciele, właścicielem ja jestem. Jak ktoś kupuje grę, to raczej staje się jej właścicielem. Dobra, i teraz z tego muszę zrozumieć, czekajcie. Aha, to ma jakąś kosmiczną siłę. <laughs> Grawitacja! Siła grawitacji. The power of the gravitation, nie? Nie, czekajcie, nie. Może stąd lepiej? Nie aż taki głupi <laughs> pomysł to był. Dobrze, i teraz takie pytanie, gdzie mam dalej dojść? Ja stawiam, że po prostu mam iść do przodu, przed siebie, tak? No to jest dosyć ryzykowne. Nie jest tak niebezpieczne w dosłownym znaczeniu tego słowa, tylko nie chcę po prostu spaść i tego powtarzać. Nie chcę zlamić tutaj. Aha. Dobra. Jej, dobrze. To jest tam coś jest jeszcze. Jak rozumiem, to jest dla mnie, tak? Ja mam tam jakoś wejść, tak. Dobrze, że użyłem słowa jakoś. Bo nie mam <laughs> pojęcia, jak tam wejść. Znaczy nie, mam teorię, ale teoria dosyć ciężka do... Dalej. Okej. Teraz jakbym włączył aż co siłę. Tu są dwie opcje. Albo dolecę, tak. Dobra, drugie już nie wymienię, bo doleciałem. Czekajcie. Rozwaliłem coś, ale mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. Punkt kontrolny. Świetnie bij! Nie bij! Dobra, rozbrojony. No a teraz trzeba będzie zrobić dosłownie to samo z tym dronem. To jest chyba szyba, nie?
Czemu mnie to nie dziwi? Chodź tutaj, dronie. Dronie, dronie, wesoły baronie. Zostawcie się, ludzie. Czekajcie, dron tam. Idź ode mnie, idź. Zostaw mnie. Fuck, fuck. Zostaw mnie. Zostaw. Ci tam przygło. No, mówiłem zostaw. A nie, ty będzie mnie tłukł czymś. Lol, jak się gościu pozwijał. Dobra, przerzuciłem to. No to znaczy oczywiste, że ja z tym zlecę. Najnormalniej w świecie ja z tym zlecę. Widzicie? Fucking, przepraszam, nie trafiłem. Ale by się pewnie tak normalny człowiek zdziwił. Niby coś się dzieje, coś się dzieje. Nie, no tutaj tylko taką skrzynką dostajesz. Aha, Q. Juuu, Q. Okej, teraz rozumiem, że mam jakoś tam platformę z ściągarką? Mhm, tam chyba muszę coś tam włożyć. Myślę, że to jest odpowiednie. Nie, zły przy... Dobra. Hop. <laughs> Hopaj. Dobra, chodź tutaj. Nie! No tak, przyłóż sobie to. Ja już chyba wiem, to seria porażek sobie chyba nazwę to. Nazwę ten odcinek, bo nie ukrywacie, że... Nie ukrywam, że mam szereg dziwnych sytuacji. <laughs> Tak, to imy. Także występuje szereg dziwnych sytuacji i ja się nie mogę przyzwyczaić, że to jest 2D. Ta gra na poważnie wygląda jak super gierka w 3D, tylko jakoś momentami, no, nie czuć tego. Nie da się tego jeszcze... Chodź tu. Chodź tu, giga klocu. Giga klocu. Nie, giga kloc. Nie, ja tam nie spadam. Nie! Dobrze, nie dostałem w tym w łeb. Lul. Giga klocu tam. Lul, nie tam, nie tam. Giga kloc.
O, ja dobra, jest gigakloc. Gigakloc na miejscu, kloc. Nie, nie, ty tam! Tam! Dobrze. No to chyba nie o to chodziło, tylko ja miałem tutaj wejść chyba. No i teraz bym się co najmniej zdziwił. Jakby się okazało, że mam jakiś sposób, żeby się tam przedostać. I co jest? Kontrol. Kontrolę muszę wystać. Nie wiem, czemu mam takie przeczucie, że muszę coś rozwalić tym gigaklocem. Ta skrzynka w ogóle nie pasuje do tego. Może... No to jest mi dziwne, bo... O co tutaj come on? Może trzeba na dół zejść? Tak, tam jeszcze coś jest. Potem stąd wyjdę. O, dobra, wyszedłem. To może faktycznie mam jeszcze... Mam to zapełnić. Dobra, teraz nauka układania tego. A, gigakloc, dobra. Kolejny gigakloc. Ile tego jeszcze będzie? O, shit. <laughs> Dobra, rzuciłem sobie to na nogę. Ale spoko. Yo! Czekajcie, YOLO! Dobrze, było YOLO, jedziemy. Pff, dobra. I tyle. Klapot! Ale ja głupi byłem. Nie jestem pewien, czy to jest wina tego, że jestem ślepy. Nie, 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 nie spychajcie mnie. Shit. Leci. Dobra, niech jeszcze będzie. Jest tutaj, jest kolejna platforma. Ja już nie wiedziałem, gdzie mam lecieć. Jolo. No, nie widziałem, to było bardzo głupie. Pewnie straciłem przy tym trochę czasu. LOL, nie ma! Zostaw mnie! Zostaw mnie i cię rzucę! Pff, dobra, rozbrojony. No, ale to mi teraz zaczyna to przypominać Saints Row albo jakiegoś innego sandboxa. No co, chodzę, rozwalam.
Czerwony kontener. Aha, kapuję. Chyba rozumiem. Chyba działa o tak. Sprawdzimy. Tak, działa dobrze. Myślę, że działa dobrze. <laughs> Na pewno poprawnie. Dobra, rzucamy spam. Jolo, na drugą stronę jeszcze dalej. Może mi się uda tam przeskoczyć tak w ogóle. Tutaj! Dobrze, jest jolo. Do jednego pudełeczka, widzicie, co ja jestem w stanie poświęcić? Tak w ogóle to... Aha, chyba wiem, o co chodzi. Chodzi o to, żeby to wyrzucić stąd. Jolo tam. Jolo tam. W zasadzie to chodzi o to, patrzcie. Tylko żeby mi to nie wybuchło tutaj. No. Idźcie to. Nie, to czy działa na takiej zasadzie? Nie, daj, nie, chyba niepotrzebny już będzie gigakloc. O, tam jeszcze jest jeden ten, ale spoko. Bo jestem ciekawy, kiedy jest koniec levela, bo
John, come in!
Skylar, you all right? What happened?
Oh, blimey, that was a close call. There was an explosion and the roof fell on the drill rig. I'm okay, but Xander is hurt. He is pinned in the cockpit. I can't get him out.
What's your position?
I'm not sure. Somewhere near Shaft 6. I'm trying to access the nodes to get on.
Skylar! Damn it, nothing works in this place.
to myślę, że tędy muszę jechać. Czekajcie, drony, zostajecie mężem i złomem. Shit! Rozwalcie ich! Dziękuję. Myślę, że chodzi gdzieś tutaj, żeby dojechać. Mam taką nadzieję. No dobrze. No to w tym miejscu zakończymy nasz odcinek. Cześć.